Poprzedniej.
Więcej dźwiękowych komunikatów w autobusach, tego między innymi życzą sobie osoby niewidome i słabowidzące w Grudziądzu, które dzisiaj obchodziły swoje święto.
Pan Janusz Kamiński nie widzi od ponad trzydziestu lat, ale jak mówi, to nie przeszkadza mu w sprawnym poruszaniu się po mieście i to samodzielnie, tylko przy pomocy białej laski. Niestety nie zawsze da się przejść bez problemów.
Największy problem mam właśnie ze słupami na chodnikach. To jest największy problem. Następny problem, wie pani, to tramwaje na przejściach dla pieszych, tramwaje dojeżdżają do przejścia dla pieszych, nie dzwonią. To jest, wie pani, następny problem. Kiedyś, gdyby mnie jedna pani nie wyciągnęła do góry za, za, za kołnierz i prze, tak, że do tyłu się przewróciłem, by mnie po prostu przejechał tramwaj.
Przechodni, widząc osobę z białą laską, nie przeszkadzają, a nawet często sami pomagają, zwłaszcza ludzie młodzi.
Jeżdżę po całej Polsce i wie pani, najwięcej właśnie mi pomaga młodzież. Z mojego przedziału wiekowego ludzie jakoś, nie wiem, albo się boją, czy, czy... nie wiem, a w każdym razie nie tyle. Natomiast młodzież podchodzą, nie mają żadnych zahamowań, podchodzą i, i, i pomagają.
Biała laska to nieodłączny element wyposażenia osoby niewidomej. Coraz częściej zdarza się jednak, że zastępuje ją pies przewodnik. Tak jest w przypadku pani Justyny Rogowskiej, która ma wadę wzroku od urodzenia. W codziennym życiu i poruszaniu się od czterech lat pomaga jej pies Labrador.
Pomoc psa opiera się na e, wskazywaniu przeszkód. Przeszkód w terenie, które napotykają osoby niewidome. Czyli tak, omija, omija przeszkody, pokazuje mi schody, schody w górę, schody w dół, znajduje różne miejsca, e, między innymi przejścia dla pieszych, kioski, e, przystanki autobusowe, kasy biletowe, e, no, omija e, przeszkody nadziemne typu wystające gałęzie, słupy i tak dalej. Generalnie dba o to, żeby mi się w trakcie chodzenia nic nie, nie stało.
Nie każda osoba niewidoma ma możliwość skorzystania z pomocy psa przewodnika. Najczęściej pomaga jej inna zdrowa osoba.
Jest mi coraz trudniej, ale no, musimy sobie radzić tak, jak każdy potrafi, tak? Staramy się przynajmniej radzić sobie samemu, na ile to jest możliwe, ale gro osób jednak wymaga opieki drugiej osoby.
W Grudziądzu i tak jest już wiele udogodnień dla osób niewidomych, chociaż ciągle można by coś ulepszyć.
Białe linie już się pojawiły na przystankach, dla słabowidzących jest to dużo. Na pewno więcej mówiących autobusów, tramwajów. Ułatwia nam to bardzo życie, ponieważ niekiedy się autobus zatrzymuje, nasi ludzie mają wrażenie, że to już jest przystanek, a niestety no to nie przystanek jeszcze, tak? Więc te udźwiękawianie, my zdajemy sobie sprawę, że wszystko musi być sukcesywnie, nie może być od razu, prawda? Ale mamy nadzieję, że miasto nam ułatwi życie i będzie w miarę dobrze.
O swoich problemach, sukcesach i doświadczeniach z codziennego życia osoby niewidome i słabowidzące mogły porozmawiać w czasie spotkania z okazji Międzynarodowego Dnia Białej Laski, który obchodzony jest w październiku. Była to też dobra okazja do podziękowania tym, którzy szczególnie angażują się w działalność Grudziądzkiego Koła Polskiego Związku Niewidomych.